Cześć, witajcie, z tej strony Capricorn. I jak właśnie tutaj widzicie na ekranie, dzisiaj była aktualizacja świąteczna. Biegniemy tam. A w ogóle co to się dzieje? Śnieg. O, co to w ogóle jest? Zorza polarna, ale jakaś taka w niektórych miejscach. No dobra. Zobaczymy, czy tutaj gdzieś są sanie. Sanie, sanie. O, koziołki, dekoracje świąteczne. Nie widzę nigdzie sań. Choinka. Dekoracje. Nie mam pojęcia, gdzie mogą być sanie. Ale wiecie co, najpierw sobie skoczymy do stajni na szybko. I wyczyścimy konia. Uuu, tu też śnieg pada. Może wypadałoby ubrać czapkę zimową. I spodnie zimowe. I buty zimowe. I zimowy kubraczek. Dobra, jesteśmy ubrani na zimę. Najpierw sobie wyczyszczę konia. Tylko nie wiem brać tego. On już ma 12 level, to nie będzie taki wolny. Dobra, szybko masz koniu jeść. Jak widzicie, to mój drugi dzikusek. Pół dzikusek, pół zeberka, pół lewek <laughs> i pół lisek. Nie, pół wiewiórka. To nie, to będzie 1/4 wiewiórka, 1/4 tygrys, 1/4 lew, 1/4 koń. Taka chimera prawie normalnie, no.
Nie widzę tutaj sanek. Czy tutaj są sanki? Gdzie ja mam znaleźć sanki? Na mapie? No dobrze, w takim razie przejedziemy sobie do Moorland, bo w Moorland na pewno będą sanki. Stajnia, Moorland. Hop. Ciekawe, czy z biegiem czasu drzewa się zrobią białe. Ale chyba nie. Dobrze. Saneczki są, saneczki. Dobra, ubrani jesteśmy na zimę. Chcę jechać tak. O, jaka ładna ilustracja. Wydaje mi się, że mamy w tej chwili w Jorviku noc polarną. Czy tak sądzicie? Dobrze, zobaczmy, co tu słychać. Mamy nasz znany wyścig z zeszłych lat. Szalona jazda po śniegu. O! Czy wy to widzicie? Nie mam sań? Aha, pojedziesz na koniu. O, 1200, widzicie to? 1200. Tak! I po lodzie z górki na pazurki. Ui. Inny ten wyścig jest chyba niż był w zeszłym roku. Ale renifery dalej są takie... No. Brzydkie. Wow, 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 wow. Hopa. Hopa. Hopa.
Uuu. Jej! Tą metę to dziwnie, dziwnie zrobili. Dobra, weźmy. Szybki, mroźny wyścig dostaliśmy. Dwa gorące pozdrowienia. Dobrze. Zobaczymy, jak wygląda wioska, czy coś się zmieniło z poprzednich lat. Ale tu ludzi... O, prezenty, prezenty. No ale jak to? Dostaliśmy prezent. A co dostaliśmy za pierwszy? Może były pieniądze albo coś? Nie widziałam. No nic. Dobra, jedziemy zobaczyć do butiku. No nie ma butiku.
Tutaj można wymieniać u kozy. Pingwinek. Siodło, czaprak, bosal, torba, owijki, czapka, kurtka, rękawiczki, spodnie, buty, uszy. Takie uszy to ja mam i broda. I z doświadczeniem. Co ja bym z tego chciała? No oczywiście celujemy w pingwinka, no ale nie wiem, czy się uda. Ale bardzo bym chciała siodło, no ten zestaw dla konia. Ubrania tak niekoniecznie. Zobaczymy, jak będą wyglądać. Dobra, pojedziemy sobie jeszcze tu. Są zwierzaczki. Ale dwa są. Ja już te dwa konie mam. Jednorożca i jelonka. Tutaj jest koza. Ha. To co? Kupujemy kozę? Ale może nie dzisiaj. Jeszcze mam tego konia do wytrenowania. Najpierw pojedźmy sobie do dżungla, ponieważ musimy odebrać nagrodę. Oczywiście nie będziemy po tym lodzie jechać pod górkę, no bez przesady. Pojedziemy sobie tędy. Dżingiel. Ale jak to? To ja już... A nie, przecież ja odebrałam już. Ale możemy jechać drugi raz. 350 też dobre. Dobrze, jedziemy. To co, jedziemy na rekord? A nie pojedziemy na rekord, ponieważ mam niewyszkolonego konia i nie jest tak szybki, jak mógłby być.
Meta. Jak u was to działa? Bo u mnie wydaje mi się, że tu powinien być pokazany mój najlepszy czas, prawda? Osobisty rekord. A ja tu mam zawsze 0-0. Zawsze. Nie podoba mi się to, no ale cóż zrobić. Dobrze, odbierzmy punkciki. I już mamy 4. Dobrze. Mój medal za łowienie ryb. Dobrze, pojedziemy zobaczyć, czy ja ciągle powtarzam dobrze. Nie ma butiku, ponieważ koza wymienia nasze nagrody, no rozumiem. A, sklep jeszcze zobaczymy. Sklep. O, to siodło byłoby fajne na tego konia. Tak mi się wydaje przynajmniej. W ogóle jest masa różnych rzeczy, których ja część mam. Ten zestaw mi się bardzo podoba, ale jest niesamowicie drogi. Chciałabym nazbierać 30 tysięcy na niego. Już torby bym sobie darowała. 35 tysięcy. No cóż. A zobaczymy jeszcze ten drugi sklep. Co jest w drugim sklepie? A, sweterki! <laughs> DC? Aha, Dark Core. O czym innym pomyślałam. Czy one mają jakieś statystyki? Nie. A, no jak nie mają statystyk, to nie będę ich kupować. Dobrze, jest tu jeszcze jakiś sklep.
Tutaj jest wyścig. Pojedziemy ten wyścig i skończę pierwszą część filmiku. Ach. Tutaj trzeba uważać, żeby nie wjechać te elfy. O. Dobra. Uwaga na kozy. Ło! <laughs> Fajnie to wyglądało, tylko jestem pełna podziwu dla tego zjawiska, że koń ciągnął sanki bez żadnej uprzęży. Ale widocznie, wiecie, to takie telepatyczne sanki były. Jej. Drugi raz można jechać? Dobra, to pojedziemy jeszcze raz. Powiem wam, że nie lubię, jak jest taki tłok. No ale dopiero co była aktualizacja, więc wszyscy przyszli zobaczyć, jak to wygląda. Aj, zrzuciłam tego jednego. Ło, tu jeszcze sanie przyjechały, widzieliście? Ło, nie tak szybko, koniu, bo nie mam w ogóle... Nie mam żadnej kontroli.
Jaj. Uff. Dobra, mam już dość tych wyścigów. No to w tym filmiku to będzie tyle. Mieliśmy świąteczne wyścigi w wiosce oraz przejrzeliśmy, co jest w sklepach i co możemy dostać potem za... A jak to się nazywa? Ciepłe wspomnienia? Gorące pozdrowienie, przepraszam. A teraz spróbuję pojechać gdzieś i znaleźć jakiegoś questa może? Także do zobaczenia w tym filmiku, to wszystko. Pa, pa!